Już 18 godzin ponad 250 strażaków z całego regionu walczy z gigantycznym pożarem w Lubaniu. Płonie tam fabryka nawilżanych chusteczek higienicznych IMKA. Straty są liczone w milionach złotych. IMKA to największy pracodawca w powiecie lubańskim.
Pożar zauważyli pracownicy nocnej zmiany. Natychmiast powiadomili straż pożarną i sami zaczęli gasić ogień.
Było tylko trzech pracowników na nocnej zmianie. Dwóch z nich zostało niestety lekko poszkodowanych, ale już została im udzielona pomoc przez zespół pogotowia ratunkowego, już przebywają w domu. Poszkodowany niestety też został jeden z naszych strażaków.
W hali magazynowej znajdowało się kilka tysięcy palet z gotowymi do wywozu chusteczkami. Ogień tak gwałtownie się rozprzestrzeniał, że już po kilku minutach palił się cały dach budynku. O wielkim szczęściu mogą mówić strażacy, na których runęła ściana. Na szczęście nikomu nic się nie stało.
Były kartony, papiery, materiały, maszyny.
Wszystko się spaliło?
Wszystko się spaliło.
Akcja w tej chwili polega przede wszystkim na tym, żeby nie dopuścić do rozprzestrzeniania się ognia i ugasić to, co do tej pory się spaliło, dogasić to i ochronić inne obiekty przed przerzuceniem się ognia i dymu, ponieważ są tu materiały palne i materiały niebezpieczne.
W akcji ratowniczej uczestniczyli także strażacy ochotnicy, którzy jeszcze kilka godzin wcześniej wypompowywali wodę z zalanych piwnic w Olszynie. Cały czas ściągano kolejne jednostki. Lubańska IMKA zatrudnia blisko 700 pracowników. Ludzie boją się o miejsca pracy.
Tragedia i to jest żal, że no, <laughs> straciliśmy pracę. Nie wiadomo, co będzie. No.
Biedne miasto, podwyżki czynszów nastąpiły, wszystko drożeje i teraz kilkaset osób straci pracę.
Gdyby te osoby nagle straciły pracę, no to nie jesteśmy przygotowani nawet, jeżeli chodzi o plan finansowy Powiatowego Urzędu Pracy, żeby te osoby przyjąć, więc będziemy musieli występować o uruchomienie rezerw na ten cel.
Gaszenie pożaru potrwa jeszcze wiele godzin. Jego przyczynę ma ustalić komisja biegłych z zakresu pożarnictwa.